To jest druga edycja Soundsystem Street Festival, imprezy, którą organizuję razem z władzami miasta Zgorzelca i z moimi przyjaciółmi Piotrkiem Gruszczyńskim i Piotrkiem Arcimowiczem, którzy wpadli na pomysł, żeby w Zgorzelcu zrobić festiwal sound systemów, czyli zlot ekip, które same sobie konstruują systemy nagłośnieniowe po to, żeby grać głównie dub i reggae. Są to specjalnie konstruowane systemy nagłośnieniowe, takie, żeby oddawały pełne spektrum tej muzyki, emitowały dużo basu i tak dalej. Jest to taka bardzo sympatyczna kultura do it yourself, twórzmy sami własną kulturę, która narodziła się na Jamajce w latach 50., w Polsce pojawiła się pod koniec lat 80., kultywowana jest przez wiele takich ekip środowiskowych w całym kraju, które sobie robią własne nagłośnienia, grają właśnie, kolekcjonują płyty, prezentują muzykę niekomercyjną, pozytywną dla fanów. Mamy ku temu idealne miejsce tutaj, jest to idealna lokalizacja na tego typu festiwal. Jest to bardzo taka specyficzna impreza w skali ogólnopolskiej na pewno, bo festiwali sound systemów jest w Polsce więcej, ale to jest chyba jedyny, który gra w centrum miasta, co powoduje dużo ciekawych bardzo konotacji i efektów. Przede wszystkim taki, że z tą kulturą stykają się ludzie, którzy na co dzień by z nią nie mieli do czynienia. Przypadkowo trafiają na po prostu tłumy ludzi bawiących się na ulicy. I przeważnie reagują bardzo pozytywnie, no bo trudno jest reagować negatywnie, jak ludzie się po prostu pokojowo bawią. A to jest bardzo pokojowa impreza, która ściąga ludzi już tutaj dzisiaj to z całej Polski, z Niemiec i z Czech. Takie dostajemy sygnały na fejsie, że jadą do nas ludzie z Gdańska, z Warszawy, z Oławy, z Wrocławia, zewsząd. Właśnie spotkałem dwie koleżanki, które przyjechały specjalnie z Warszawy tutaj, więc zyskaliśmy już taką rangę ogólnopolską, a nawet troszeczkę szerszą z uwagi na to, że jesteśmy na granicy. I lansujemy pozytywny przekaz, lansujemy miłość, lansujemy pozytywną wibrację, lansujemy tezę, że wszyscy jesteśmy takimi samymi ludźmi, że nic nas nie powinno dzielić. To nie jest tylko zabawa dla zabawy, ale stoi za tym taki głęboki przekaz proekologiczny, proludzki, prohumanitarny, Wiele treści na pewno można usłyszeć też w tych piosenkach i w komentarzach, wsłuchując się w dźwięki, które płyną z naszych scen.
Mamy 26 lipca, a my dalej świętujemy 15-lecie wejścia Polski do Unii. Od maja. To jest kolejna impreza w ramach tej rocznicy. Pozyskaliśmy środki z funduszów unijnych, z Interregu. Udało nam się połączyć dwie strony, polską i niemiecką, aby zrobić wspólną imprezę. Sound systemy z Polski i z Niemiec przyjechały na Przedmieście Nyskie, aby pokazywać, jak się robi sound systemy, aby pokazać swoją muzykę, znaczy prezentować. Sound systemy to jest zgorzelecka tradycja z lat 90., jeżeli dobrze pamiętam. Maken swego czasu tutaj rozkręcał tą scenę muzyczną. Wróciliśmy do źródła. Drugi raz próbujemy zrobić imprezę plenerową. Liczymy, że to nie zakończymy na drugim razie, że będzie to impreza cykliczna. I mam nadzieję, że i nie tylko my będziemy, ci, którzy pamiętają imprezę z lat 90. tutaj się bawić, ale też młode pokolenie, tych, którzy nie mieli okazji wcześniej tego poznać, tego typu wydarzeń artystycznych.
Mamy w sumie w tym roku 7 scen. Festiwal nam się rozrósł po ubiegłorocznym sukcesie i przyjeżdżają tu główne polskie ekipy nagłośnieniowe, sound systemy. Mamy Jalow, którzy z Warszawy, taki kolektyw DJ-ski, który po raz pierwszy gra w Zgorzelcu. Mamy powracające po ubiegłym roku ekipy Rise Up z Częstochowy i Panda Dread Sound System z Gdańska. Mamy stojący za moimi plecami największy polski sound system Dubseed z Krakowa. Po raz pierwszy mamy też dwa sound systemy zagraniczne. Zaprosiliśmy dwie ekipy z Niemiec. Jedna gra po stronie polskiej, nazywa się Irie Ites Sound System i są z głębokich Niemiec, z Kessel. Po drugiej stronie granicy udało nam się jakby zwiększyć zakres oddziaływania i zainstalować jedną scenę po niemieckiej stronie i tam mamy Lions Den Sound System z Berlina, uważany za taką najpotężniejszą chyba ekipę sound systemową w Niemczech. A oprócz tego na tych scenach tworzonych przez te ekipy, oprócz nich grają jeszcze zaproszeni goście. Mamy Pablo Rastera z Włoch, znanego włoskiego producenta dub reggae. Tutaj mamy Ilbiri Hightech, czyli taki projekt producencki z Berlina razem z Tribumanem, wokalistą z Francji, ze Strasburga.
Mamy Joint Venture Sound System, czyli nas. Mamy chińską ambasadę Sound System, czyli taki legendarny projekt zgorzelecki Hipka i Sebastiana, który był pionierski, jeżeli chodzi o promocję hip-hopu, drum and bass w Polsce. Mamy DJ-a Krzaka z MC Noe, Francuzem, a DJ Krzak to z kolei jeden z bardziej znanych polskich takich regowych i etnicznych DJ-ów z Warszawy, z ekipy Zjednoczenie Sound System. Mamy Kosmos Mega Sound System jak co roku, czyli DJ-a ostatniego aborygena Jasia, pochodzącego ze Zgorzelca, mieszkającego w Szklarskiej Porębie, też doskonale znanego wszystkim fanom pozytywnych wibracji w okolicy. Więc mamy tutaj w sumie 4 kraje, chyba 13 podmiotów wykonawczych i 7 scen. Bardzo dużą imprezę w tym roku udało nam się zrobić.
Yes, we need a revolution. We need to find a solution. So,
To jest sound system, to jest kwintesencja systemu, bo to nie chodzi o to, tylko że my dźwigamy to nagłośnienie, gramy muzykę, tylko to są też ludzie, którzy się spotykają wokół tego i tak jak u nas robimy regularnie te imprezy w różnych miejscach, w tej chwili akurat robimy w Stoczni, za tydzień gram na ulicy też, na terenach postoczniowych i tam przychodzą ludzie i to głównie o to chodzi, o jakieś miejsce spotkań przy muzyce, gdzie można się zabawić kulturalnie, prawda, bo to nie jest muzyka dla wszystkich, nie wszyscy, prawda, lubią i jest to też taki pewien rodzaj filtra, że tak powiem. No ale wychodzi to do ludzi, też to jest muzyka, która no, raczej ludzi chilloutuje, że tak powiem, niż jakoś nakręca na agresję i raczej nie mamy problemu z tego typu rzeczami i to działa, nie? Także śmiało można wychodzić z muzyką reggae na ulicę moim zdaniem i to się fajnie przyjmuje.
Ja zaczynam o godzinie 20, mamy seta do godziny 23, czyli do zagospodarowania 3 godzinki razem z moim przyjacielem DJ-em Siwym. No i co przygotowałem? Coś <laughs> jak zwykle niespodziewanego. Nie, nastawiłem się na mocno elektroniczne bity w dzisiejszym dniu, troszkę drum and bassu, kilka kawałków nowych dancehallowych, także jak zwykle wymieszam wszystko to, co mam w swojej walizce. Bardzo dobrze, ja mam tu, mogę tak powiedzieć, że mam tu swoją publiczność, swoich znajomych, z którymi też chodziłem do szkoły, przecież pochodzę ze Zgorzelca, także mi się tu bardzo dobrze gra, jestem jak u siebie, po prostu, jak u siebie na podwórku. No, uwielbiam tą imprezę, cieszę się, że to ten drugi odcinek, ta druga edycja doszła do skutku. No, jestem bardzo, bardzo szczęśliwy.
Just I'm grinding, grinding, to put up a fight, you know you want a lot of. I got a bag of buds and now I'm grinding, grinding, making.
Dzisiaj na pewno w pierwszej części zaprezentujemy, można powiedzieć, muzykę, która jest, można powiedzieć, niejako korzeniami całej kultury soundsystemowej. Dopiero później oczywiście zaczniemy grać własne produkcje. Też będziemy mieli dzisiaj specjalnego gościa z Włoch, Pablo Rastera na naszej scenie. Więc można spodziewać się wszystkiego, jak to na imprezach z Jah Love Sound System. Myślę, że bardzo dobrze. No tutaj zawsze się dobrze gra na otwartej przestrzeni. Jesteśmy bardzo tutaj przez lokalnych promotorów zachęceni tym, że tutaj w zeszłym roku było to bardzo, bardzo fajne wydarzenie, więc mam nadzieję, że w tym roku też publika dopisze i też, że nasza scena pośród tych innych scen jakoś uzbiera sobie grono fanów, którzy będą chcieli tutaj tańczyć i bawić się do tego, co my przygotowaliśmy.
Podoba się, niech się dzieje coś w tym mieście.
Można wyjść na ulicę, rytmy poczuć, zatańczyć. Czemu nie? Zawsze chętnie się człowiek przyjdzie.
W tym roku no, bardzo dużo pieniędzy udało się pozyskać środków unijnych na różnego rodzaju imprezy. Chcemy, żeby różne pokolenia cieszyły się z tego, że jesteśmy w Unii Europejskiej, żeby to doceniały. To jest jedna z cyklu imprez związanych z 15-leciem Polski w Unii Europejskiej. Impreza teoretycznie dla młodych, natomiast widzę wielu swoich kolegów w wieku 40+, którzy też tutaj pląsają pod głośnikami i się cieszą muzyką, bo muzyka jest naprawdę międzypokoleniowa, choć impreza jest skierowana do młodego odbiorcy tym razem.
Roots reggae, everybody them a moving to the roots rockers, roots reggae. What the people them a skanking to it, roots rockers.
I mam nadzieję, że Sound System w Zgorzelcu i Görlitz wejdzie już w kalendarz imprez letnich, tak żebyśmy się mogli cieszyć tą muzyką przez jeden dzień, bo 2 dni nie wiem, czy nasi mieszkańcy by wytrzymali, ale jeden dzień mam nadzieję, że podejdą ze zrozumieniem i wytrzymają to, że ta głośna impreza, jakby nie na to nie patrzeć, jest w Zgorzelcu, ale przede wszystkim cieszę się, że mnóstwo młodych ludzi przychodzi, młodych i nie tylko, bo jak mówię, spora grupa 40+ też tutaj jest i też się świetnie bawi.